Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać podstawkę pod doniczkę na kwiaty, która stoi na podłodze. To znaczy doniczka stoi na podłodze, chociaż podstawka później też będzie stała. A właściwie będzie jeździć, ponieważ chcę wykonać podstawkę, która będzie mo- mogła się bez problemu poruszać. Całą tą konstrukcję będzie można przesuwać dowolnie po podłodze, dzięki czemu na przykład będzie łatwiej odkurzać, co dla mnie na przykład jest dość istotne. A zwłaszcza, że ostatnio sobie kupiłam dość sporą roślinkę, która właśnie stoi na podłodze i noszenie jej za każdym razem lub w ogóle przesuwanie jej po panelach trochę nie do końca jest dobrym pomysłem, dlatego wpadłam na pomysł wykonania podstawki. A z czego ją zrobię? Z kawałka drewna, dokładnie takiego plastra. Ja swój plaster drewna kupiłam w markecie budowlanym za jakieś niewielkie pieniądze, tam chyba cztery złote. Ale jeżeli oczywiście Wy macie dostęp do osób, które mają możliwość wyciąć Wam taki plaster drewna, to w ogóle wyjdzie za darmo. Wszystko zależy od tego, jakie macie możliwości i jak ugryzie temat. Zbieramy się do pracy, zaraz zobaczycie, jak fajnie zrobić taką podstawkę.
Do naszego tutorialu będziemy potrzebować dużego plastra drewna, który będzie dużo większy niż podstawka lub sama doniczka, kółeczka, wkręty, papier ścierny, wkrętarkę i opcjonalnie klej na gorąco. Bardzo ważne, aby dokładnie wyszlifować nasz plaster drewna z obu stron. U mnie jeszcze jest kora, którą postanowiłam zostawić. Możecie pójść o krok dalej i pokryć go lakierobejcą lub po prostu lakierem. Teraz musimy dokładnie rozmieścić nasze kółeczka. Ważne, żeby sama podstawka była dość mocno stabilna. I w tym momencie kółeczka też dobierajcie do wielkości samego plastra, więc ja na początek zdecydowałam się na wzięcie trzech kółeczek, a następnie przytwierdziłam, przykręciłam je za pomocą wkrętarki. Podczas tworzenia tego tutorialu zobaczyłam jeden, jeden, jedyny podstawowy błąd logiczny, jaki popełniłam podczas planowania go. Powinnam zamontować cztery kółeczka, a nie trzy. Dzięki temu po prostu podstawka będzie dużo bardziej stabilna, więc weźcie to pod uwagę. Bardzo pod uwagę. Jeżeli chcecie, żeby doniczka lub po prostu podstawka była jeszcze bardziej stabilna, możecie przytwierdzić podstawkę doniczki do podstawki, którą właśnie przygotowaliście, za pomocą kleju na gorąco lub innego silnego kleju. Ja ostatecznie zdecydowałam się ten krok pominąć, ponieważ w rezultacie inna doniczka stanęła na mojej podstawce. Dajcie znać, co myślicie o tym tutorialu, czy w ogóle jesteście w gronie wielbicieli roślin. I nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli oczywiście macie ochotę, polajkować tego filmu, udostępnić go, jeżeli rzeczywiście był dla Was przydatny. No i co? I widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, pa!